Do tego placka dajemy banany. Pod spodem też macie banany. Przedtem nam przerwało tutaj. Mówiłem, że wypiłem cały sok i możecie dawać komentarze, co najbardziej byście chcieli uzyskać. Jeden nam banan. Jeden nam banan spadł, ale to nic. Truskawki zawsze dajemy na górę, tak żeby ładnie nam wyglądało, apetycznie. Pod spodem są banany, tak jak mówiłem. <laughs> Ślizgały się tam nam banany, ale zaraz to weźmiemy. Trochę banany, jak wiecie, są śliskie. Bardzo są śliskie te banany. Nie ma innych bananów. Żeby dostać bananów. Powinniśmy ułożyć banany tak samo jak układaliśmy, jak układaliśmy tam banany. Powinniśmy, ale zrobimy to sobie tak ogólnie. Nam to nie przeszkadza. Tutaj jest banan. Teraz jedziemy tak jak jechaliśmy przedtem. Znowu robimy takie kółka. Proszę zobaczyć. Oto. Oto nasza porcja M U. Gotuję placki, torty. Kto by chciał, proszę pisać. Dajcie komentarze na YouTubie, co byście chcieli następnego zobaczyć, co byście chcieli usłyszeć następnego w, następ-, nasz, w moim odcinku.
Także nie bójcie się, piszcie do mnie. Facebook jest otwarty dla wszystkich, także piszcie. Jest to ostatni banan dla mnie. Dziękuję bardzo. Teraz, teraz muszę się wytrzeć jak prawdziwy kucharz. Teraz znowuż polewa. Tam siedzi moja ekipa. Nie wiem, czy oni chcą dalej dawać takie piękności, takie tortowe w ogóle, ale ta polewa naprawdę jest smakowita. Sami ją próbowaliśmy natrzeć górami. Tak obracamy i mówią, że tak nie obracamy. Teraz musimy to ładnie przytkać. To dla nas wygląda jak prawdziwy tort. Nie? Tu włączymy sobie światełko, żeby nas lepiej widać. No i dalej tak smarujemy, jak ostatnio. Na górze, jak na górze widzicie, e, ma być mało masy, dlatego że tu położymy nasze słodkie truskawki. Nasze słodkie truskawki położymy. Tak ładnie je ułożymy. Widzicie, podobają się nam nasze, nasze truskaweczki. Teraz ułożymy sobie nie tak, nie w tą stronę, tylko ułożymy je w tą stronę. Tak ułożymy. Czerwona miłość. Jeżeli ktoś by chciał y, z Was